Maciek, skaczecie tu jako cała drużyna właściwie bardzo fajnie w Trondheim. Jak tobie się skacze tu dzisiaj?
A mi osobiście się źle skacze tutaj. Nie wiem, trochę mi ten rozbieg tutaj nie odpowiada i ogólnie skoczę. Te pierwsze dwa skoki były nie za dobre, ten akurat był najlepszy w kwalifikacjach, ale no najgorsze jest to, że te skoki tutaj no nie sprawiają mi po prostu radości, przyjemności. Mnie to trochę tak frustruje, że nie mogę skoczyć tak, jakbym chciał.
Czy myślisz, że jest szansa, żeby coś poprawić przed jutrem?
Na pewno jest szansa. Już parę razy w tym sezonie pokazałem, że z dnia na dzień można zmienić skoki i skakać zupełnie inaczej. Niewiele brakuje do dobrego skakania. Myślę, że trzeba troszkę nastawienie zmienić, podejście i wtedy powinno być dobrze. Trochę techniczne rzeczy poukładać, przede wszystkim dojazd i wtedy można walczyć.
Bo na pogodę nie narzekacie tu, nie?
Nie, pogoda jest bardzo fajna. Lekki wiaterek, który nie przeszkadza, mróz. Zresztą te tory tutaj są i tak sztucznie mrożone, one są w ogóle e, podobne jak w Garmisch, gdzie no, e, problemem jest tylko opad śniegu na tych torach, a tak to, tak to one są e, super utrzymywane, także tutaj z pogodą nie powinno być problemu.
Emocje po tym konkursie w Lahti opadły już?
Tak.
Nie w Lahti, tylko w Kuopio.
Opadły wczoraj, no. Ile można się już denerwować, no. Była oczywiście frustracja i zdenerwowanie, ale no, no nic nie mogłem na to poradzić, no tak, taki jest ten sport i często bywa niesprawiedliwy. No, chyba, chyba łatwiej było mi po prostu przeżyć to, gdybym wiedział, że ten skok po prostu zepsułem, bo z tak dobrego skoku skoczyć sto siedem metrów to po prostu było, no była taka trochę porażka dla mnie. Wiedziałem, że warunki były bardzo złe i nie było szans, ale no to tak troszkę ciężko sobie to później w głowie wytłumaczyć, że z bardzo dobrego skoku już się nie dostaje do trzydziestki, ale, ale o tym już zapomniałem i jutro będę tutaj walczył.
Dzięki, Maciek, no i życzę powodzenia jutro w konkursie.
Dziękuję bardzo.
Dawid, no niesamowite tutaj miałeś te skoki, chyba dobrze się czujesz w Trondheim.
Znaczy ja tu w sumie jestem drugi raz, ale takie przyzwoite te skoki. Pierwszy był troszkę spóźniony, ale później już drugi, trzeci były takie okej i, i metry też zadowalające, także, także fajnie się dzisiaj tutaj skakało.
Ogólnie całą drużyną skaczecie bardzo dobrze w kwalifikacjach, wszyscy praktycznie po, po kolei prowadziliście, e, staliście w tym miejscu dla lidera, to chyba fajne.
No tam się nam Kraft tylko wcisnął w kolejkę, no ale trzeba mu to wyba- wybaczyć. Ale tak to bardzo przyjemnie, jak się tak tylko Polacy zmieniają na literze.
Nie, nie żal ci, że sezon powoli dobiega końca?
Ja wiem, czy żal?
Myślę, że już też troszkę to zmęczenie się daje, daje się we znaki i o jakimś tam odpoczynku się myśli. No ale myślę, że ogólnie i tak sezon, sezon nie, był w miarę, jeszcze się nie skończył, ale to co, to, co na razie było, nie było, nie było złe. I jak do, jak do tej pory najlepszy sezon, także, także jest fajnie. A, a jak się zacznie następny, to wtedy będziemy walczyć o, o lepsze miejsca i, i też będzie dobrze.
Czuję, że jutro będzie ok?
Pewnie.
To życzę, żeby jutro były fajne takie skoki jak te w kwalifikacjach.
Dzięki.